Ależ się stęskniłam za Wami, Wasze zdrówko. To jest spirulina z magnezem, bo mm, warto się suplementować. Natomiast to jest fabryka dygresji, czyli miejsce dla twórców. A że twórców często dopada problem pieniędzy, tego skąd je wziąć, postanowiłam nagrać odcinek. No i nie ukrywam, że zostałam zainspirowana kilkoma czynnikami, takimi jak to, że mamy inflację i poprzedni rząd sprawił, że przedsiębiorcom oraz twórcom działającym w obszarze kultury, takim, którzy nie do końca propagowali wartości konserwatywne, ciężko było pozyskać różne dotacje oraz ogólnie wszystko w sklepach znacznie podrożało przez kilka ostatnich lat. Oczywiście ma na to wpływ i pandemia, i wojna, i bardzo dużo różnych innych okoliczności. Natomiast nie ukrywajmy, lekko nie jest. I też zaczęło mnie zastanawiać pewne zjawisko internetowe.
Ale ja rozpierdalam pieniądze. Ja ten, ja mm, po prostu u mnie nie ma tak, że ja składuję. Ja ciągle nie mam, ja ciągle jestem dziad bez pieniędzy. Mówię wam, ja co mam, to rozpierdolę. To kupię, to kupię, chuj, nie ma pieniędzy. Dzisiaj był, ja jest, moja mama to się śmieje, ty jesteś jedna, jednomilionowy, jednodniowy milioner. I to jest prawda, dziewczyny. Ja jestem jednodniowym milionerem. Ja nieraz mam tyle kasy. Mówię, o jebie, ile mam kasy. Kurwa. Mówię wam, to jest straszne. Ale co będziemy, dziewczyny? Do grobu nie weźmiemy. Twarda jesionka nie ma kieszeni. Pamiętajcie, trzeba żyć, bo nie wiadomo, kiedy piorun z nieba pierdolnie. Dlatego trzeba żyć, trzeba się bawić, rozpierdalać.
Tak więc zaczynamy. Gdzie jest mój hajs? Fabryka dygresji. Ja nazywam się Emilia Teofila Nowak, jestem autorką trzech książek: Piromanów, Hotelu Aurora oraz Grand Hotelu Granit, a także bloga fabryka dygresji kropka p l, gdzie tworzę materiały dla twórców. Dużo mówię o pisaniu, ale także o rozwoju osobistym. Chętnych zapraszam na mój Instagram Ponieważ wiedza, którą dzisiaj przekażę, częściowo jest udokumentowana badaniami, a częściowo zupełnie nie, to chciałabym powiedzieć, że ten odcinek ma charakter pogadanki. Nie jest absolutnie zbiorem złotych zasad, koniecznie rób tak, bo mi to pomogło. Raczej traktowałabym to jako felieton. Chciałabym zaprezentować trzy wskazówki, które stosuję od dawien dawna u siebie. Przy okazji polecić książki, w których podobne rady pomogły tysiącom osób tak naprawdę, bo chodzi między innymi o kredyty, spadki, dziedziczenia, dotacje, trenerki oraz prowadzącej warsztaty hellingerowskie terapeutki Izy Kopp-Pietrzak. Tę książkę akurat pożyczyła mi moja koleżanka Magda, którą serdecznie pozdrawiam. Najlepszych ludzi się spotyka na marketingu. I jest też najpiękniej wydana książka, którą miałam w swoich rękach. Zdecydowanie warta swojej ceny, czyli Jesteś swoim sukcesem finansowym, również Izy Kopp. Słuchajcie, ta książka ma złote strony. Ta książka ma nawet przezroczyste strony. Takie o. Jest wydana arcypięknie, bardzo czytelnie. Są tu naprawdę fantastycznie opisane doświadczenia trenerki, którą jest Iza Kopp. Ona przyjęła naprawdę wiele tysięcy klientów. Trzy takie rzeczy, które chciałabym Wam przekazać o pieniądzach, które być może pomogą Wam wyjść z jakiegoś dołka, z jakiegoś kryzysu finansowego, bo ten artystom po prostu no, często się zdarza. I pierwsza myśl, którą zaczerpnęłam z książek Izy Kopp, jest ich oczywiście mnóstwo, no ale polecam Wam lekturę tych książek, sama nie będę streszczać każdej nowinki. Pierwsza rzecz to pieniądze nie płyną do dzieci. Pieniądze nie płyną do dzieci. To oznacza, że nie wystarczy pogrążyć się w marzeniach, przeprowadzić się przez proces wielogodzinnej wizualizacji, uprzeć się, że tak, ja chcę mieć pieniądze, a potem się obrazić i tupnąć nogą, że one nie płyną. Nie wystarczy to wszystko, żeby te pieniądze zorganizować, ponieważ no tak to nie działa. I są badania psychologiczne, które pokazują, że tak naprawdę puste wizualizacje, czyli fantazjowanie po prostu o zwycięstwie, oddala nas od realizacji jakiegoś celu, z tego względu, że nasz mózg uznaje już to zadanie za wykonane i w związku z tym ciężej może być nam wdrożyć niektóre elementy działania w rzeczywistości. Oczywiście wizualizowanie jest bardzo fajne, ale musi iść za tym również czyn.
E, a takie rozwydrzone dzieciaki, słuchajcie, nie robią nic w sumie, żeby pieniądze zarabiać, bo po co mają dzieci zarabiać? Im są pieniądze niepotrzebne, im jest potrzebna ochrona, opieka, bezpieczeństwo, zabawa, em, zadbanie o takie emocjonalne potrzeby, tak? Wszystko, co prowadzi je do rozwoju. E, I dlatego, jeżeli wewnątrz nas jest takie niezadbane albo rozpuszczone wewnętrzne dziecko, to każde pieniądze, które to wewnętrzne dziecko będzie miało w zasięgu, to będzie po prostu przypuszczać na pierdoły. Jeżeli jesteśmy niezdyscyplinowani, jeżeli nie rozwinęliśmy w sobie wewnętrznego dorosłego, który potrafi to pragnienie, pożądanie dziecka powściągnąć, trzymać w ryzach, no to po prostu pieniądze będą przypływały i bardzo szybko odpływały i jest to świetna recepta na wpędzenie się niestety w duże długi. I czasami jest tak, że dzieci, jak idą na ulicy ze swoimi rodzicami i widzą z naprzeciwka, jak ktoś nadchodzi, jedząc loda, to mówią: mamo, mamo, czy tam tato, tato, od razu kup mi tego loda, ja też chcę. Gdyby ten lód mm, nie był w polu ich widzenia, no to dzieciaki prawdopodobnie nie miałyby na niego ochoty. Tak samo też jest z wieloma osobami i w marketingu tak to działa przez efekt ekspozycji. Jako marketingowcy bombardujemy w zasadzie ludzi em, tym, żeby utrwalić w ich umysłach jakiś, jakiś obraz. E, Marketingowcy działają tak, że chcą w pewien sposób zdominować myśli swoich potencjalnych klientów, żeby wyróżnić się spośród konkurencji i żeby pierwsza myśl o jakimś produkcie kojarzyła się właśnie z daną marką, żeby po prostu ten człowiek od razu poszedł do sklepu i to kupi, gdy będzie miał daną potrzebę. Tylko że w takich czasach, w jakich żyjemy, ten marketing po prostu jest wszędzie, na przykład tutaj w telefonie. I scrollując Instagram też jesteśmy wyeksponowani na widzenie bardzo wielu produktów, więc scrollujemy i myślimy sobie, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę, to jest mi potrzebne, totalnie nie mogę bez tego żyć. Umrę, jeżeli dzisiaj do godziny dwudziestej nie będzie tego w moim paczkomacie. I jeżeli nie potrafimy powściągnąć tego wewnętrznego dziecka, no to żyjemy od wypłaty do wypłaty, nie mówiąc już o takim przeskoku, że potrafimy coś sami stworzyć, od początku do końca przejść przez pewien proces, żeby wytworzyć coś, co inni będą od nas kupować, bo nie mamy, nie mamy jak tego rozwinąć w sobie. Dzieci często porzucają niechciane zabawki, nie bawią się czymś tylko i wyłącznie przez cały czas, a jeżeli mówimy o rozwoju kariery, jeżeli mówimy o prowadzeniu własnego przedsiębiorstwa, no to mm, albo o budowaniu marki osobistej artysty, to ta konsekwencja, regularność jest bardzo istotna i duże pieniądze wtedy dopiero się pojawiają. No dobra, skoro już wiemy, że pieniądze nie płyną do dzieci, to warto by było zadbać o tego wewnętrznego dzieciaka. Wskazówki znajdziecie i w książkach, które polecam, i pewnie też na moim blogu, i pewnie też niebawem w newsletterze Fabryki Dygresji. Gorąco zapraszam do zapisywania się tam też. Będziecie otrzymywać atrakcyjne rabaty dotyczące warsztatów, które organizuję, więc jeżeli chcecie popracować nad swoimi tekstami albo nad sobą i swoim twórczym rozwojem, to zapraszam gorąco do załogi Fabryki Dygresji. Bardzo fajna społeczność się z nami zrobiła. Po drugie, druga taka wskazówka. Jak jest potrzeba, to pieniądze, no właśnie, się nie pojawiają, tylko to ty pojawiasz pieniądze. I to może być trochę dziwne, zważywszy na to, że, uwaga, anegdotka, moi znajomi byli jakiś czas temu na naukach przedmałżeńskich i tam taka kobieta, nie wiem, czy ona była postacią świecką, czy to może był jakiś duchowny w zasadzie, nie wiem, nie wiem, kto to był, ale usłyszeli tam takie y, powiedzenie, że Bozia na dzieci zawsze da. Mm, no i teraz y, jakby można się z tego śmiać, y, można odnaleźć w tym coś dla siebie. Y, generalnie, jeżeli może doświadczyliście czegoś takiego, ale bardzo często doświadczali tego klienci Izy Kopp. Ja też sama tego doświadczyłam, że w momencie, kiedy ja osiągam jakiś cel, ja go realizuję, to mam taki przestój życiowy. Zastanawiam się, a co by teraz zrobić i w ogóle ta książka już szósta napisana, brać się za kolejny projekt, czy odpocząć, czy coś, co w ogóle mam teraz zrobić z moim życiem. I wtedy obserwuję też zastój finansowy. Bo jeżeli ja nie mam konkretnego celu, na który potrzebuję pieniędzy, czy to jest jakaś podróż, czy to jest jakiś kurs, czy to jest budowa mieszkania, czy rata kolejnego kredytu, to po prostu te pieniądze nie są zarabiane. Ja nie mam energii tak naprawdę, żeby je wytworzyć. Miałam tak, że sobie zapisałam na kartce mm, konkretne cele, do których realizacji potrzebuję pieniędzy. Jestem ogromną orędowniczką pisania w pamiętniku, w dzienniku. Mogę Wam pokazać właśnie jeden z nich. Jest bardzo taki już gruby, gdyby nie, gdyby nie gumka, to ciężko by było go zebrać w sobie.
E, zapisuję go systematycznie. E, tutaj też ozdabiam sobie różne strony, żeby wiecie, tą moją kreatywność i, i to wewnętrzne dziecko ukoić, uspokoić, zadbać o nie. Natomiast często sobie notuję, że na przykład potrzebuję pieniędzy tyle i tyle, na to i na to i daję sobie na to jakiś tam przedział czasu, żeby to zrealizować. I nie męczę się z tym za bardzo, bo jestem świadoma swoich zasobów i jestem przekonana, wierzę po prostu w tę metodę i jeżeli w coś wierzę, to ona po prostu działa tak, chyba funkcjonuje podświadomość, ale to do zweryfikowania. Jakieś kolejne badania trzeba by było odszukać na ten temat. To nie jest tak, że ja to sobie zapiszę i to się samo realizuje. Nie. Ja mam swój cel i po prostu do niego dążę. Kolejnymi czynnościami, etapami realizowanych projektów pozyskuję na to pieniądze. Czasami dzieje się to naprawdę z dużą łatwością, dzięki temu, że moja podświadomość pamięta, do czego mnie kieruje, do czego mnie prowadzi. Często ludzie się mnie pytają, skąd ja mam tyle energii na coś tam. Jest to kwestia priorytetów, bo ja swojej energii nie wkładam w coś, co teraz nie jest dla mnie ważne. Jeżeli skupiam się na jakimś zadaniu, no to konsekwentnie dążę po różnych etapach do jego końcowej realizacji. A mam bardzo dużo energii, bardzo dużo zasobów, ponieważ wszystko jest uporządkowane. I nie zawsze, wiadomo, zdarzają się dziwne takie momenty, kiedy na przykład teraz miałam taki moment dużego zastoju, dużych też rewolucji takich życiowych między końcem studiów marketingowych a początkiem studiów psychologicznych. Faktycznie kiedyś potrzebowałam trzydzieści tysięcy złotych na studia marketingowe, to sobie zanotowałam na kartce. Teraz też sobie zanotowałam, że potrzebuję, to znaczy to nie było teraz, to było w zeszłym roku, że potrzebuję dwadzieścia sześć tysięcy złotych na studia psychologiczne, to też sobie zanotowałam i to się po prostu wydarzyło. Ja to wydarzyłam. Dlatego yy, nie mówię, że pieniądze się pojawiają, tylko że to Ty pojawiasz pieniądze, bo działasz, działasz. I działanie właśnie, co się ładnie wiąże z punktem pierwszym, jest domeną człowieka dorosłego. Taka sprawczość, no nie? Kwestia tej energii jest ważna o tyle, że jeżeli nie mamy konkretnego celu, nie mamy intencji, z jaką coś robimy i ta intencja, uwaga, musi być prawdziwa, bo często robimy coś, ale mm, naszą intencją jest coś innego w zasadzie. Pod spodem jest bardzo dużo e, innych części składowych i dlatego niektórych celów nie udaje nam się osiągnąć, niektórych środków nie udaje nam się pozyskać, no to ta intencja po prostu daje nam powera do działania, tak? Intencja budzi podświadomość, podświadomość działa na organizm, uruchamia te siły witalne i po prostu jedziemy i coś robimy.
W tym momencie mm, temat podświadomości jest tak szeroko dyskutowany w świecie psychologii, bo niektórzy robią badania na ten temat, inni te badania negują. Część mówi, że mamy już narzędzia, z których można korzystać do swobodnego badania. Część mówi, że te narzędzia są w ogóle niesprawdzone i nieskuteczne. Um, także wiecie, psychologia jest bardzo młodą nauką, rozwija się, natomiast e, zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli coś działa, to można to testować też u siebie. No i trzecie, co mogę powiedzieć o pieniądzach, to to, żeby realizować po prostu swój prawdziwy potencjał. Jak odkryć swój prawdziwy potencjał? Na wiele sposobów. Ja na przykład doszłam do tego, robiąc testy psychologiczne. Jednym z nich był test Gallupa, słynny Clifton Strength, w którym odkrywamy właśnie, do czego mamy naturalne predyspozycje, czyli te wrodzone w nas, które częściowo mogą się nasilać w związku z nabytym doświadczeniem, z rozwojem pewnych kompetencji, natomiast są to bazowe takie wrodzone właśnie talenty. Każdy ma talenty. Nie przejmujcie się tym, jeżeli myślicie sobie, o Boże, badają talenty, ja nie mam żadnych talentów. Nie, nie, nie. Gallup jest tak świetnie skonstruowanym narzędziem, że naprawdę pokazuje, gdzie są Wasze obszary do wykorzystania. Jeżeli realizujecie je w życiu, to praca przychodzi z większą łatwością, pojawiają się szybciej efekty i jeżeli potraficie się dobrze wyceniać, to mm, te efekty naprawdę e, są korzystne finansowo. E, I tutaj pojawia się takie pewne niebezpieczeństwo, bo można być dobrym w naprawdę wielu rzeczach. Ja tak mam. I nie wiadomo tak naprawdę, w jakim projekcie uczestniczyć. Czasami ma się za dużo rzeczy, a ten porządek, by realizować cele, jednak musi być. Tak, bo jesteśmy jedną osobą, mamy określone zasoby w tym świecie fizycznym. I no, ja nie napiszę pięciu książek naraz, po prostu nie ma takiej opcji. Nie zrealizuję projektów stron internetowych dla trzech klientów naraz, tylko muszę po kolei. Tak, tak już po prostu jest. Multitasking, owszem, żeby nie było nudno, ale jeżeli akurat o mnie chodzi, to po prostu jeżeli sprawy mają zostać doprowadzone do końca, trzeba wprowadzić selekcję. I miałam tak, że nie wiedziałam, w który projekt wejść, więc wykonałam ćwiczenie Izy Kopp i bardzo mi pomogło. A polegało na tym, żeby na kartkach papieru napisać sobie, jakie te projekty mamy.
I sobie postać w energii jakby tego zadania, tego projektu i zobaczyć, jakie mamy objawy w ciele. No i to jest bardzo ciekawa historia z tym ciałem. Myślę, że jest genialnym kompasem. Ostatnio pochłaniam namiętnie podcast Marianny Gierszewskiej Okolice Ciała, więc polecam również i Wam, bo Marianna Gierszewska organizuje warsztaty w nurcie systemowym, co jest bardzo pociągającym mnie tematem. I tam się po prostu dużo rzeczy pokazuje w tym ciele. Nawet jeżeli to jest nieuświadomione, to ciało nam mówi, jak się czujemy z pewnymi rzeczami. Jeżeli nie potrafimy wyczuć, jaka energia jest w tym miejscu tego projektu, to warto to ćwiczenie powtarzać, warto pracować z ciałem, żeby rozbudzić sobie ufność do tego naszego wspaniałego wehikułu. Dobra, to żeby już nie przedłużać, serdecznie Wam polecam książkę Jesteś swoim sukcesem finansowym. Um, naprawdę jest pięknie wydana. Myślę, że ta część praktyczna to jest bardzo fajne miejsce do pracy ze sobą. I jeżeli nie mamy kilku tysięcy złotych albo kilkunastu, żeby przepracować pewne kwestie z terapeutą czy z coachem, żeby się rozwijać pod względem finansowym, to ta książka naprawdę może zrobić Wam duże porządki w głowie. Jeszcze lepsza dla mnie była ta, dużo więcej w moim życiu uporządkowała, bo książki Izy Kopp mają w sobie taką niezwykłą moc, że one pracują w człowieku, pewne rzeczy uwalniają, jakieś zastoje energetyczne, to się po prostu dzieje po tej lekturze. I ja na przykład miałam tak, to jest pewnie też efekt ekspozycji, nie spodziewałam się czegoś takiego. W każdym razie po przeczytaniu tej właśnie książki na następny dzień wszędzie widziałam monety porozrzucane w ogóle. Jechałam sobie rowerem i wszędzie zbierałam żółte grosiki. I, i co? Co Wam mogę na koniec powiedzieć? Nas jako artystów często blokuje to, że nie ufamy sobie, nie wierzymy w to, że ktoś może kupić owoc naszej pracy, więc w ogóle nie próbujemy. Nie wierzymy, że znajdziemy czytelników, nie wierzymy, że znajdziemy odbiorców naszych ceramicznych dzieł, że nikt nie kupi naszego obrazu. I czasem może się tak wydarzyć. Czasem może się tak wydarzyć. Natomiast w, im bardziej się rozwijamy, im bardziej się rozwijamy w kierunku, który jest nasz, bo jeżeli my na przykład piszemy książkę nie po to, żeby pisać książki, tylko po to, żeby być tylko i wyłącznie podziwianymi, to gwarantuję Wam, że ta książka Nie odniesie sukcesu przez to, że wy się za szybko zniechęcicie, gdy tego aplauzu nie będzie. To pokazuje, jak ważna jest ta prawdziwa intencja. Znajdźmy obszary, w których jesteśmy świetni i podążajmy, realizujmy je, bo to przynosi po prostu korzyści i człowiek się nie męczy aż tak bardzo. A te pieniądze się pojawiają, tylko musimy konsekwentnie robić swoje i tyle. I też chciałabym na koniec powiedzieć, że raz na wozie, raz pod wozem, więc jeżeli myślicie, że macie mega ciężko w życiu, to uwierzcie, nie jesteście sami. Ten okres jest po prostu beznadziejny. Od dwa tysiące, ja akurat w dwa tysiące dwudziestym roku miałam złote żniwa, bo ludziom się przypomniało, że uwielbiają pisać książki, więc cały czas miałam konsultacje, warsztaty i tak dalej. Natomiast teraz jest dużo trudniejszy czas. To jest normalne, że to trzeba zaakceptować, że pieniądze są jak fala i nie da się cały czas w nich tonąć. To jest kwestia wyborów, ale to jest też kwestia niezależna od nas często, bo chodzi o politykę, o gospodarkę i mnóstwo innych czynników. Także dzisiaj może być kiepsko, ale jutro może być całkiem nieźle. I taka optymistyczna myśl na koniec. Pozdrawiam Was ciepło, jeszcze raz zapraszam do newslettera oraz o subskrybowanie tego kanału. Jeżeli macie jakieś pomysły dotyczące zarabiania pieniędzy, sami coś sprzedajecie albo czegoś w zakresie twórczości chcielibyście się dowiedzieć, to piszcie w komentarzach, zapraszam do dyskusji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!